Szczęść Boże! Dzisiaj mamy 17 lipca, a więc jest sobota. Po około 10 godzinach jazdy samochodem dotarłem wczoraj wieczorem do domu. W przeciwieństwie do Nowej Południowej Walii, Wiktoria ogłosiła 5-dniowy lockdown, który już trwa od wczoraj i potrwa do przyszłego wtorku. Miejmy nadzieję, że tak będzie i nie zostanie przedłużony. Jest to już piąty w tym stanie, a mój szósty w Australii, licząc ten przeżyty w Sydney. Na granicy stanowej policja sprawdzała każdego podróżującego, czy ma odpowiednie papiery na wjazd do Wiktorii. Takie pozwolenie musiałem sobie załatwić, wypełniając odpowiedni formularz na stronie internetowej. Pomimo tego, że byłem w tak zwanej czerwonej strefie w Sydney, to jednak mogłem wrócić do Melborne, bo tutaj mieszkam. Muszę jednak odbyć 14-dniową kwarantannę. W ciągu tych 2 tygodni jestem zobowiązany do tego, żeby poddać się 2 testom. Pierwszy w ciągu 72 godzin od momentu przekroczenia granicy stanowej, drugi w 13. dniu kwarantanny. Ten pierwszy wykonałem dzisiaj rano. Wynik powinien nadejść w ciągu 24 godzin. Czuję się bardzo dobrze, nie ma żadnych objawów chorobowych, więc zdziwiłbym się, gdybym miał COVID-a. W ostatnich 24 godzinach odnotowano tutaj tylko 20 nowych przypadków zachorowań. Przeprowadzono ponad 47 tysięcy testów. Nikt nie umarł. Wszystkich chorych jest 54. W poprzednim wideo powiedziałem Wam, że w całej Australii zmarło 912 osób na COVID-19, ale uwaga, w samej tylko Wiktorii odeszło 820 ludzi. Byli to głównie ludzie starsi, którzy mieszkali w domach pogodnej starości. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że jutro znów się zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie. Zostańcie z Bogiem.